Tutaj przed, przed blokiem siedzą dzikie gołębie. I zobaczcie, jak żerą ten czarny bez. Teraz mają gniazda tutaj w okolicy. I młode. Tak przypadkowo wyszło na dwór. Dzisiaj rano. Patrzę, a tu cała para siedzi. <laughs> Tu jeden, a tu drugi. Jak to uwielbiają. Wczoraj gołębiom to narwałem i ugotowałem z tego herbatę. Musi kilka minut w gorącej wodzie się gotować. Ten cały sok z tego wyjdzie później i, i później daję do picia. Albo jak ojciec pokazał na, na filmie, do miksera można to dać.
Bez czarny lekarski, przewiertniowate Sambucus nigra caprifoliaceae. Występowanie w pobliżu osiedli, pod płotami, przy drogach, na rumowiskach, w zaroślach i polanach leśnych. Wygląd zewnętrzny krzew lub małe drzewo, liście nieparzysto-pierzastosieczne, krótkoogonkowe, pojedyncze, trochę podłużne, ostro zakończone, brzegiem ząbkowane, spodem lekko owłosione, a rdzeń biały.
Taki szali kolor tego dzikiego. Tak jak niektóre nasze mają.
Kwiaty białokremowe, zebrane w szerokie i płaskie baldachy o silnym i nieco duszącym zapachu. Owoce jako jagody pestkowe, surowiec kwiaty i owoce ścinane całymi baldachami.
Drugi proszę niżej.
Kwiaty osmykuje się z rusztowania baldachów, a owoce najlepiej widelcem. Kwiaty suszymy w temperaturze nie wyższej niż trzydzieści pięć C, zaś owoce, jeśli nie przeznaczamy ich na soki, powidła lub inne cele, suszymy tak samo jak czarne jagody i borówki. Główne związki, ich właściwości i zastosowanie. Należy na wstępie podkreślić, że owoce bzu czarnego muszą być zbierane zupełnie dojrzałe, fiołkowo-czarne, bowiem niedojrzałe mogą być szkodliwe dla zdrowia.
Tak zajęte tym, że nawet mnie nie zauważyli jeszcze.
Owocu bzu czarnego nie wolno poddawać fermentacji, na przykład przy wyrobie wina domowego, gdyż tworzą się wtedy trujące substancje alkoholowe szkodliwe dla zdrowia. Surowiec bzu czarnego zawiera obok wielu czynnych substancji także olejek lotny, sole mineralne, garbniki, śluzy, glukozę oraz kwasy organiczne, a owoc dodatkowo więcej cukrów redukcyjnych, karotenoidy, dużo witaminy C, a także witaminy z grupy B.
Teraz otworzyłem. Jeszcze jeden na domie.
Oba surowce, a zwłaszcza kwiaty, działają silnie napotnie i przeciwgorączkowo, moczopędnie i przeciwskurczowo i dlatego są tak często stosowane w medycynie ludowej przy grypie, kaszlu, przeziębieniach, chronicznych zapaleniach i nieżytach dróg oddechowych, najczęściej jako napar w połączeniu z kwiatem lipy lub rumianku.
Uwagę mamy góry, lasy. Naokoło miasta same lasy były.
Świeże, czarne owoce bzu, jeśli nie mamy zamiaru ich suszyć, można wykorzystać na przetwory, a napój orzeźwiający, a zarazem uspokajający. zero przecinek pięć kilograma dobrze dojrzałych, wymytych i osmykanych z szypułek baldachu czarnych owoców bzu, jeden rozdrobnioną cytrynę lub dwadzieścia dekagramów czerwonych lub czarnych porzeczek zalać pięć litrów przegotowanej i ostudzonej wody. Dobrze, najlepiej szczelnie, nakryć i odstawić na okres tygodnia, następnie przecedzić i dosłodzić. B. Sok. W pełni dojrzałe, oczyszczone i wymyte owoce przepuścić przez sokowirówkę albo też przez maszynkę do mielenia i miazgę przycisnąć przez płótno. Sok zmiksować z cukrem, przelać do butelek lub twistów, pasteryzować dziesięć minut. W zimie zażywać z wodą lub też na galaretki i itp. Mocnego naparu z kwiatu z dodatkiem rumianku. Kwiaty dzikiego bzu zawierają olejki eteryczne, śluzy, związki wapnia, potasu, sodu, glinu i żelaza, glikozydy cyjanogenne, saponiny triterpenowe, flawonoidy, rutyna, kwercetyna, estragalina, garbniki. Owoce zawierają witaminy A, B jeden, B dwa, C i J, antocyjany, olejki eteryczne, garbniki, glikozydy cyjanogenne, sambunigryna, pektyny, kwasy organiczne, octowy, jabłkowy, walerianowy, winowy i benzoesowy. Działanie. Kwiaty działają moczopędnie, napotnie, przeciwgorączkowo, wzmacniająco na naczynia krwionośne, zmniejsza kruchość naczyń włosowatych. Zewnętrznie ma zastosowanie do przemywań w stanach zapalnych oczu i gardła. Owoce działają łagodnie przeczyszczająco, moczopędnie, napotnie, przeciwbólowo, odtruwająco. W medycynie ludowej stosowany jako środek przeciw przeziębieniom, na przykład w postaci soku z owoców lub nalewki. Zbiór i suszenie. Kwiaty zbiera się w dzień słoneczny, gdy rozkwitną, lecz nie przekwitają. Należy unikać zbierania surowca przegniłego lub wyschniętego zbrązowiałe, gdyż powoduje on gnicie pozostałego surowca przy suszeniu. Kwiaty ścina się całymi baldachami, a następnie w domu odłuskuje od szypułek po wysuszeniu lub przed. Lepiej przed. Najlepiej suszyć w miejscu suchym, cienką warstwą, temperatura nie większa niż trzydzieści pięć stopni Celsjusza. Dobry surowiec nie może się zaparzyć i ma kolor białawo-żółty. Brązowy należy odrzucać już podczas suszenia. Owoce najlepiej zbierać po deszczowym dniu, ale w słoneczny dzień, Kiedy są w większości w pełni dojrzałe, mają kolor czarno-fioletowy. Odrzuca się zielone i niedojrzałe, gdyż zawierają duże ilości sambunigryny. Przyrządzanie nalewka z owoców bzu czarnego pięćset gramów owoców bzu czarnego zalewamy jeden szklanką wódki i odstawiamy na siedem dni. Następnie wyciskamy przez płótno. Zażywa się po czterdzieści do pięćdziesięciu kropli na szklankę herbaty trzy razy dziennie jako środek w chorobach przeziębieniowych. Napotny i wzmacniający. Syrop z owoców bzu czarnego jeden kilogram owoców zasypujemy zero przecinek pięć kilograma cukru oraz dodajemy około jeden szklanki wody. Całość gotujemy, aż do uzyskania syropu, nie dopuszczając do zbyt długiego wrzenia. Rozlewamy do przygotowanych uprzednio naczyń, przecedzając nasiona i resztki po owocach. Podaje się jako środek witaminizujący i wzmacniający w dni możliwej choroby, jako środek lekko napotny przy przeziębieniach po dwa łyżki na szklankę dwa razy dziennie. Można również stosować jako środek uśmierzający ból lub migrenę. Działa też jako środek moczopędny, podawany także na zapalenie migdałów i grypę. Któż z nas nie cierpiał z powodu przeziębień? Są one plagą szczególnie w sezonie jesienno-zimowym i chociaż nie uważa się ich za ciężką chorobę, powodują wiele nieprzyjemnych dolegliwości. Sięgamy wówczas po aspirynę i inne syntetyczne pochodne salicylanów, co pomaga jedynie na krótko i nie wpływa istotnie na przebieg choroby, tym bardziej, że istnieje duża grupa chorych, dla których aspiryna i jej pochodne są wręcz przeciwwskazane. Znamy jej niekorzystny wpływ na przebieg choroby wrzodowej, w której nasilenie dolegliwości także pojawia się jesienią. Coraz częściej mówi się o uczuleniach na salicylany, o astmie aspirynozależnej. Tymczasem w arsenale leków naturalnych mamy znakomity środek, który nie tylko łagodzi objawy i przyspiesza zdrowienie, ale zastosowany odpowiednio wcześnie przeziębieniom zapobiega. Lekiem tym jest czarny bez. Czarny bez Sambucus nigra, zwany też bzem dzikim, jest krzewem występującym u nas bardzo pospolicie. Od tysiącleci związany jest on związany kulturą ludów zamieszkujących teren Europy. Dawni Słowianie szanowali go jako niezastąpiony lek oczyszczający z flegmy, śluzu i wilgoci. Ze względu na jego rozgrzewające i przeciwgorączkowe działanie używano go w leczeniu przeziębień. Napar z kwiatów czarnego bzu, jeszcze do końca wieku, stosowany był do przemywania skóry, jako środek wybielający i usuwający piegi. Badania naukowe wykazały, że kwiaty dzikiego bzu bogate są w aktywne biologicznie związki, które działają napotnie, moczopędnie, Poprawiają elastyczność naczyń krwionośnych oraz stanowią bogate źródło wymiataczy wolnych rodników. Silny efekt napotny wywołany jest pobudzeniem ośrodka regulującego wydzielanie potu i powoduje szybkie obniżanie podwyższonej temperatury. Kwiaty czarnego bzu znajdują zastosowanie w leczeniu zakażeń górnych dróg oddechowych przebiegających z gorączką. Są one skutecznym antidotum na przeziębienia, grypę i zapalenia gardła. Napar z kwiatów czarnego bzu, zażywany regularnie w początkowym okresie infekcji wirusowych, łagodzi dolegliwości, obniża gorączkę i skraca okres choroby. Z moich obserwacji wynika, że zapobiega on nawrotom pokataralnych zapaleń zatok. Używa się go w sezonie grypy i przeziębień. Czarny bez stanowi znakomitą alternatywę.